Dobry wieczór, chłopcy i dziewczęta. Z pracowni obozowiska łowców mamutów wita Was dziadek Paweł. Moja żona, operatorka kamery, jest chora, leży w łóżeczku. Wobec powyższego posłużyłem się statywem. Dziadek zrobił sobie bubu i teraz pokażę Wam, jak. To jest mój sposób na różnorakie bubu. Usiłuję to oczywiście zmienić opatrunek. Niezbyt mi to kurczę wychodzi, bo muszę śledzić. <laughs> Pierwszy raz robię przy użyciu statywu, żebym sobie nie zrobił drugiego bubu. Wczoraj krojąc, jak to jest, jak się coś robi nożem i gada z kimś innym. Już nie trudno o wypadek, bo człowiek jest rozstrzelony na dwa fronty. Oczywiście obrzydliwie wygląda, to jest mój sposób, że trzymam to. Wczoraj założyłem pierwszy opatrunek. To jest kawałek po prostu albo papieru toaletowego, albo chusteczki higienicznej, czy czegoś w tym rodzaju. I No tak. Obrzydliwość. Widzicie, jak głębokie jest to cholerne cięcie. Usiłowałem przeciąć <clears throat> tym oto nożykiem. Firma Martini, fińska firma. Nóż typu leuku, nierdzeweczka, cytrynę bardzo twardą, wyschniętą, na miękkim podłożu i jeszcze w dodatku na folii Na folii polietylenowej. Nie wiem, czy to widać cięcie. No ta szparka to jest cięcie. Przykro, że niektórzy z Was się obruszą, że ja pokazuję jakieś obrzydlistwa, ale to jest mój wypróbowany troszeczkę system. Stąd dotąd jest rana. Czyli można sobie wyobrazić, że ta rana to doszła do kości. I teraz mam taki system, że łapię ranę kciukiem, czyli zaklejam, lekko przyciskając, ponieważ, albowiem, iż tu jest rysunek poglądowy, na którym widać cięcie, prawda? Zazwyczaj cięcie jest pod skosem. Co należy wówczas zrobić? Palcem, drugim palcem ściskamy to, no oczywiście w miarę nie za mocno. <clears throat> Przyciskając ten brzeg rany do drugiego. I w tym momencie, jeżeli poczujemy, i trzymamy tak przez kilka minut, aż po odsunięciu palca rana nie krwawi. Jak widać, nie krwawi. O co chodzi? Trzymając jednocześnie staram się tak ruszać tą częścią <laughs> ruchomą rany, żeby przestało boleć. O co chodzi? Chodzi o to, żeby naczynka krwionośne oraz naczynia nerwowe, nerwy po prostu trafiły we właściwe miejsca, żeby to było jak najmniejszym uszczerbkiem dla... I teraz, mając do dyspozycji plaster, tu pokazuję taki plaster papierowy, który najbardziej mi odpowiada, tylko kurczę, on jest, nie mogę znaleźć końca jego, już mam. Odcinając kawałeczek za pomocą rzeczonego noża i biorąc kawałeczek papieru z Są takie ręczniki papierowe, przykładamy do rany i zaklejamy ranę. Też jest technika zaklejania, też powinna polegać na tym, że kierunek zaklejenia plastra powinien przebiegać zgodnie z kierunkiem rany oraz z tym, a co najważniejsze z tym, żeby ta rana została przyciśnięta, że ten brzeg został przyciśnięty do drugiego brzegu. Oczywiście, ponieważ rana jest dość głęboka, jeszcze się nie zabliźniła, następuje przeciek, delikatny przeciek, który po prostu musimy znowu zakleić. Państwo mi wybaczą, że posługuję się krwawiącym palcem, z którego cieknie posoka. I to widzą te moje 6000, ponad 6000 subskrybentów oraz inni, którzy jeszcze nie zasubskrybowali. Ale w gąszczu podczas bushcraftu i survivalu na pewno zdarzy się Wam niejedna przygoda z nożem. Ta rana, jeżeli popatrzycie na mój paluszek dokładniej, to te jaśniejsze blizny są to blizny po cięciu nożem. Ta rana to jest 22 na tym jedynym palcu. Także, a wszystkie pochodzą od noża, od cięcia nożem w kierunku palca. Takie to jest, takie są przygody w gąszczu, jeżeli i w ogóle z nożem, jeżeli się nie... Pokazałem troszeczkę może za szybko ten proces, ponieważ ranę rozwaliłem troszeczkę i żeby film nie trwał długo, nie trzymałem za długo tym kciukiem tej rany, żeby zakleiła się, w związku z powyższym rana krwawi. Czyli do końca nie jest to filmik przekonujący, natomiast przekazałem samą ideę. Zlepić do kupy krawędzie rany, ponieważ krew już ciekła, więc rana jest oczyszczona z bakterii, i zalepić plastrem. I to by było na tyle dzisiaj. Drodzy chłopcy, dziewczęta, nie życzę nikomu bubu, zwłaszcza w gąszczu. Hej!